Cześć, 20 lipca, koniec konkursu piwnego, czas na losowanie. Osób, które udostępniły post, jest 141. Dlaczego 141? O tym powiem na końcu. Wszystkie osoby, które udostępniły post, są tutaj. I te osoby przepisałem na listę w Wordzie tutaj. Wszyscy są. Elegancko, dobra. Strona, która losuje. Wygeneruj jedną liczbę spośród od 1 do 141, czyli tyle, ile jest uczestników, żeby ktoś nie mówił, że wpisałem mniej, więcej. Dobra, wielki, wielki moment, wielki moment. 3, 2, 1. Numerek 76 wygrał. Zaraz sprawdzimy, kto to jest. Michał Surowiec. <laughs> Gratulujemy, Michael. Okej, jeszcze wyjaśnię kwestię tego, dlaczego spośród 169 osób, które udostępniły post, tylko 141 jest na liście konkursowej. Ponieważ te 28 osób ustawiło post jako prywatny, albo taki, który widzi, nie wiem, jego rodzina, jego pies, jego znajomi jedynie. A ja w tej grupie nie jestem. Także nie mogłem widzieć, kto udostępnił ten post.
We know it again. You suffer again.